Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokewarsów. Nie spodziewałem się, że to tak szybko nagram kolejny odcinek, ale co jest istotne, loteria legendarna została już rozwiązana. Więc sprawdźmy, któż wygrał. Oczywiście tutaj turniej. Właśnie z ciekawości jeszcze zanim to zobaczę, kto wygrał turniej w mojej lidze. O! No, bo tutaj razem z tą osobą ten. Jestem aż ciekawy, jak wyglądała ta legendarna walka. Ale ile on miał? W sumie byłbym tak pół na pół efektywny dla niego, ponieważ on jest rok oraz bug. Nieważne, bo to no 1 HP, no ładnie. Pewnie nie tak nie ma dalej szans, ale no. Niestety nie udało mi się wygrać. Jeśli ktoś z was wygrał, to podzielcie się. I w sumie zobaczmy po prostu po kolei, kto wygrał. Jakiś wielki. Nie, wielik. Fajnie. Jestem ciekawy, co zrobi. Czy wystawi tego Kyogre'a, czy go będzie trenował. No, przepraszam. Dobra, ponieważ nie chcę się za każdym razem wchodzić, to zrobimy tak. Profesor Chen. Czy, no. Okej. W sumie ci ludzie nie wystawiają tego. Więc jestem ciekawy, czy oni jeszcze nie widzieli tego, czy... Kiedy to było? A, nie jest godzina pokazana. No okej. Popatrzmy, może któryś wystawia osoba. O! Larvitara zdobyła nawet osoba na niskim poziomie, to ładnie, ładnie. Dobra, pozamykam sobie te strony. Hehe. Dostał Shiny Bagona, a ma tego Shieldona. Spoko. O. Chyba jeszcze nie widział. Bo jeszcze nie wystawiałem ani żadna osoba ani nie wystawia, ani nic w tym rodzaju. Może już wystawili, po prostu to już poszło. W sumie cholera wie. Shiny Deino. Shiny Deino już jest wystawiony jako jedyny. A i zobaczmy.
I nie. Więc szkoda. Każdy dostał, kto brał udział, 20 łuków, jak mówiłem. No. Dobra, wróćmy do pełnego ekranu. Dobra, przeklikam sobie chociaż punkty akcji, bo czemu nie? Legendarna, bardzo fajny event, powiedzmy taki poboczny. Oczywiście no, szkoda, że nie wygrałem, bo byłoby fajnie, ale no, nie można mieć wszystkiego. Ale przynajmniej był fun przy tym. No niektórzy ludzie sobie zarobią, niektórzy może będą trenować, cholera wie. Chociaż w sumie te Pokemony nie będą miały kompletnie żadnych ataków, więc w sumie będzie trzeba je robić od zera z kasą, ale bez ataków. Więc to może być kłopotliwe, ale pewnie sobie dadzą radę, albo sprzedadzą. Bo w sumie jak teraz widzieliśmy, Shiny Deino wystawiła jedna osoba. O, w sumie też bym tak zrobił, bo mi na przykład nie jest Deino potrzebny Shiny, a wolę mieć kasę, więc... Chociaż ten Kyogre fajny. No, najbardziej chciałem. Dobra. Tu trzeba elegancko wszystko poewoluować. Oszałaty. Dobra, może od dołu, bo w sumie najprościej jest. Jezu, mnie to tak irytuje, że muszę klikać, którą chcę formę. Chociaż nie jest sprawdzona płeć, więc nie mogę ewoluować. Albo tutaj, no musi trzymać ostry pazur, ale mnie to nie interesuje. Mnie to na przykład wkurza, że widzę, że mogę ewoluować. No. I 1 700 000 wchodzi, tak o. Więc bardzo przyjemne są już pieniążki, a kończy mi się netbola. Trudno. Okej, pyk, pyk. A, jeszcze odnośnie tych targu i w ogóle Pokemonów. Jeśli chcecie jakiegoś fajnego poksa z Vulsalką, takiego od mojego Smokeła legendarnego, są na moim targu już dwa Charmandery. Są tanie, a mają naprawdę fajne ataki, fajne abilitki, więc polecam. No. A no jak poza tym, jak nie wiem, wam się gra spodoba i jeszcze nie gracie, bo dużo osób w sumie, znaczy może nie dużo, ale część osób na przykład jak przychodzi na live, to nie wie, co to za gra, więc w linku w opisie macie link do tej gierki, możecie się zarejestrować, nic nie kosztuje, tylko tyle. No, to ja dziękuję za uwagę, takie krótkie info, więc do zobaczenia. Siemka.